Hejka siemka, witam wszystkich serdecznie. czwartego marca, e, poniedziałek, tuż po godzinie siódmej. O, przyjeżdża pociąg. Takie właśnie okoliczności przyrody. <laughs> Myślę, że mnie było słychać. Za mną hałda złomu, która tu jest, już widzieliście zapewne na szorcie. A postanowiłem się właśnie, wy-, postanowiłem się właśnie wybrać w to miejsce. Dawno mnie tutaj nie było. Sporo się zmieniło. Tam wyrąb drwa trwa. <laughs> Idąc tutaj, no też niestety e, sporo drzew wyciętych, troszeczkę się ten las tutaj zmienił. E, na odcinku oczywiście pozdrowionka dla pierwszej trzynastki obecnej na premierce ostatniego filmu ze sprzątania lasu. Właśnie tu jest butelka plastikowa. E, odpowiedzi na wasze pytania. No i co, biorę swoją flamingową torbę, idę tutaj w las, przejdę się tak wzdłuż drogą, zobaczę, co tu się wyprawia. A tutaj też w tym pięknym lesie nagram sobie oczywiście właśnie wszystkie pozdrowionka, wasze odpowiedzi na wasze pytania i potem to będę wrzucał w odcinku, tak więc zapraszam gorąco na odcinek. Chodźcie ze mną do lasu. Kamera na tutaj na szelkę, ubieram rękawice. Ja w tym miejscu oczywiście już sobie nagrałem <laughs> pozdrowienia i podziękowania dla pierwszej trzynastki, dla wspierających, oczywiście odpowiedzi na pytania. Dwa tutaj pytania były. No i co, teraz już pomalutku e, zbieram śmieci. Tam to będę Wam wrzucał jako wstawki w tym odcinku. Tu jedna butelka wpadła po, podczas tego gadania w tym terenie. No i co? Zbieramy, zbieramy. Tutaj już widzę jakieś coś. Są folioczki. O, cyk. Z daleka to widać, z daleka to razi. Tak mówiłem wcześniej, tutaj wyrąb drzew trwa. Takie wielkie drzewa są tutaj ciachane. Jakaś taśma ostrzegawcza tu była, czy nie? Coś innego. Worek po czymś, foliok. Pyk. Bierzemy, zbieramy. No i zaczynamy przygodę ze zbieraniem śmieci. No tak to wygląda, ten las rozjechany. Ostro jest, ostro. Fajne, konkretne drzewa wycięte. No ale co, no tak to wygląda. Nie ma co marudzić. Idziemy zbierać śmieciory. No i tutaj kolejny folioczek. Opakowanie czteropaka. No także żeście widzieli, ten złom nadal w lesie tutaj jest. To jest takie miejsce, że ciężko tu podjechać autem, żeby go wynieść. No i co? Mamy flamingówę. piętnaście groszy będzie do automatu. Tutaj jeszcze butelczyna się kryje. Cyk. Wylewamy, co mamy. I do torby. Tutaj kolejne flamingowy. Trzy sztuki już widzę. Trzy lechy. Wyprostujemy i będzie piętnaście groszy. Jak nic. Raz.
Są środki. Cyk. Idziemy dalej. I mamy perły z lasu. Jedna, druga. I tu już jakaś jest, widzę, chyba zwrotna butelka. Tak. Będzie do butelkomatu. pięćdziesiąt groszy. I tu kolejna. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. I złomik. Patrzcie, taki złom. Dobrze, bierzemy. Już będzie ciężko nieść. No tak mówię, wyrąb trwa. Tutaj została jakaś woda. Wlejemy. Woda niech zostanie w lesie. Przyda się. No to będzie piętnaście groszy do butelkomatu. Pyk do torby, złomik do ręki. Idziemy dalej. I tak ptaszki ładnie śpiewają w lesie. Tylko nie pasują tu te śmiecie, nie? Fajnie e, słońce przebija się przez te drzewa. Ptaszki ładnie śpiewają. Tu mam takie rozdroże. Wyrąb trwa. Niestety. A ja sobie pójdę tą drogą, wzdłuż tej drogi. Zrobimy taki patrol. Tu już też coś widzę. Jakiś amelium? Nie. Coś tu było jakieś spakowane, coś. No niestety. Śmieć, tworzywo. To coś zielonego przebija. Taki tulipan. Niebezpieczny. Cyk. Tam coś widzę. piętnaście groszy, jak nic będzie do butelkomatu. No idziemy. No ta blacha sporo, sporo waży. Tak więc jest złomik z lasu. Idziemy przed siebie tą drogą. Kto zna, no to wie, gdzie jestem. Pozdrawiam oczywiście wszystkich tutaj tubylców i ziomków. No i tak zostawiam tutaj na drodze torbę, bo tam trzeba zejść. Bo ktoś tu butlę wyrzucił. Tak, tu jest czysto. Tu jest czysto na tej skarpie. Wracamy. Taka gimnastyka leśna. Polecam gorąco. Zbliżamy się do takiego mostku na rzeczce. Jakaś tutaj tama była, ale widzę, coś tu się zmieniło bardzo dużo. Jakieś czyszczenie było, bo ostatnim razem jak tu byłem, to tu było bardzo dużo śmieci różnych. Aha, tam chyba zostały wywalone. Po tej stronie też było śmieciowisko. No, było tutaj czyszczone, tak widzę. Tam tylko jakiś śmieć się czai. Od razu z daleka.
Taka siata. Tam jakaś ziemia tu była. Weźmiemy, wyrzucimy. Niech tu nie brzydzi. Pyk, pyk. Korzenie niech zostaną w lesie. Kiedyś był pomysł, żeby tu właśnie przyjść z magnesem. Zostały tu wyciągnięte śmieci. No. Szkoda, że tego nikt nie wywiózł, nie? To było dużo, dużo lepiej. No ale nic. No co możemy wziąć, to weźmiemy, nie? Na przykład to. No. No tak to wygląda, nie? Że e, niektórzy sprzątają, no i fajnie. No ale w tym przypadku, jak zostało oczyszczone to e, no dno, koryto tej rzeczki, tego strumyka leśnego pod tym mostem, to wystarczyło to załadować na jakiś samochód i wywieźć, nie? No ale nic, no tak to wygląda. Chociaż tyle, że no, chociaż tyle właśnie. Chciałem coś powiedzieć, że patrzcie, to się nie kończy. Ręce opadają, szkło się pojawiło, jakieś tutaj wysypisko. Dziwne. Butelczyna. Zielone szkło. Czyżby taka jest zwrotna? Niezwrotna. Wygląda jak kiedyś taka pasta do, do podłogi była w takich butelkach. Tak zakorkowana. Tworzywo. Cyk. Tu jaka butelka. Co to było? Jakiś koniak. Taki wzór. I tu wódeczka, gorzołeczka. No i co no? Torba już prawie pełna. Wątek mi się urwał o tym wynoszeniu śmieci. No tak, no. Jak wiecie, znacie moje zdanie. E, jak już ktoś na przykład sprząta, zbiera, no nienawidzę tego, jak potem tygodniami jakieś wory ze śmiećmi stoją przed lasem, nikt tego nie zbiera. Och, nie lubię, nie lubię. Nie wiem dlaczego. Szacun za sprzątanie, ale no, akcja ze sprzątaniem to się kończy, jak się znajduje śmieć w śmietniku na wysypisku, o, poza, poza lasem. Ale takie jest moje zdanie. Możecie się nie zgodzić. No ten las strasznie rozjeżdżony. Pewno przez te wszystkie maszyny, które tu działają z drzewem.
No niestety, takie okoliczności przyrody. No jest tu jeszcze błotko, ale ja oczywiście mam na sobie buty od Jarka, od Sandacztwa. Wielkie dzięki przyjacielu. Tak więc takie błoto to mi nie straszne. No i oczywiście co, piękne okoliczności przyrody, to zapraszam na pozdrowionka dla pierwszej trzynastki obecnej na premierce filmu ze sprzątania lasu, na czacie oczywiście. A ja w tych pięknych okolicznościach przyrody chciałem gorąco pozdrowić aktywną trzynastkę na premierce ostatniego filmu ze, ze sprzątania lasu. Mam już listę trzynastu osób. No i tak, kto był pierwszy? A więc pierwszy był Daniel Kastelik, pozdro serdeczne. Drugi był Pociągowo, pozdro serdeczny Krzychu. Trzeci był Lechu jeden dziewięć osiem dwa, pozdro serdeczny Lechu. Czwarty był Herixus, pozdro Herixus. Piąty był Na rowerze zbieram złom, pozdro na rowerze zbieram złom. Szósty był Jan Matejka, ahoj Jan Matejka. Siódmy był Wojtek Czystegiery, pozdro serdeczny Wojtek. Ósmy był Bogdan Stelmaszczyk, pozdro serdeczny Bogdan. Dziewiąty był Kamil Hansel, pozdro serdeczny Kamil. Dziesiąty był Łukasz Święch, pozdro serdeczny Łukasz. Jedenasta była Ewa P Z Gdańska, pozdro serdeczny Ewa. Dwunasty był Marek Poznań, pozdro serdeczny Marek. I trzynasty był Mirosław N. Pozdro serdeczny Mirosław. Wielkie, wielkie dzięki dla Was za obecność na premierce filmiku ze sprzątania lasu. Zapewne z tej premierki też mam spisaną trzynastkę. A tu na drodze leży zgnieciona flamingóweczka. A więc cyk. No i co? Ja bardzo, bardzo dziękuję wszystkim. Jak zawsze tu mówię, za obecność na czacie, na premierach filmu ze sprzątania lasu. Bardzo dużo osób jest i aktywnych pod filmikiem i na premierce. Także fajnie jest, miło, sympatycznie. Tu jakiś papierek, part coś. Tutaj coś jeszcze jest. Co to jest? Jakieś, jakieś P C V, coś tu było. No nic. Wyrzucamy, idziemy dalej. Ale tutaj błoto. Słońce fajnie wschodzi. Ale spacerek jest super. Ptaszki śpiewają. Nie ma tak obcowanie z naturą. Nawdychać się świeżego powietrza i potem do pracy można iść. Lepsza jak kawa. <laughs> Idę jak samochód terenowy. A tu propos, propos terenów. Błotnik komuś odleciał. Dobrze, bierzemy no. Widzicie, ile by się nie chodziło, ile by się nie patrzyło, zawsze coś się wyniesie. Tam jedzie pociąg, bo ja oczywiście wzdłuż tej trasy kolejowej idę. O, przy okazji pozdrowienia dla Kaniowskiego, bo może on jedzie. Dla Lecha jeden dziewięć osiem dwa i dla kanału Pociągowo. Pozdro serdeczne.
No i co tu mamy? Jakieś szkiełko, plastik. Coś tu opite, szkiełko. Sok, multivitamina. Ha, chyba zaszkodziła. No ale nie będziemy się wypowiadać na ten temat, nie? No las tutaj, że tak powiem, nieźle przeczesany. Niestety. No to jakieś tytonie były palone. To jakiś folioczek. No ładnie tu, że tak powiem, wygolone. No, na tym widocznie polega gospodarka leśna. No i to może teraz czas na odpowiedzi na wasze pytania. Nie ma tego dużo. Tam są dwie odpowiedzi, a więc zapraszam teraz do wysłuchania mojego komentowania. <laughs> No i tak, czas na odpowiedź na wasze e, pytania. No i co? Co my tu mamy? Po kolei jedziemy. Zbigniew Fedyniak pisze, e, czy myślałem nad tym, żeby właśnie kupować fanty e, ze złomu i jakoś je zarabiać na nich, sprzedawać. E, e, no, moje złomowisko, tu, które tu jest w okolicy, jest bardzo ubogie w takie tematy. E, <laughs> no, myślałem nieraz nad tym. Wiem, że tutaj e, moi koledzy na, na, na przykład tak, tak działają i gdzieś tam ze złomu odzyskują, sprzedają, rozbierają i wiem, że to się opłaci. E, no jak będzie okazja, no to się tym zajmę. Fajną tutaj formę właśnie prezentuje e, Maciek z kanału Osadnik z Odzysku, tak, że potrafi właśnie, e, że tak powiem, spieniężać, e, zarabiać na tych rzeczy, zarabiać na tych rzeczach e, i traktować to jako inwestycje, na przykład w krypto. Fajnie, fajna akcja, szacun. E, Marcin z kanału Tam na dnie też ze złomowiska nieraz pozyskuje różne rzeczy, także można, wiem, że można na tym zarobić. No tak jak ja mówię, no u mnie to złomowisko tutaj lokalne, które jest, no to jest <laughs> biedne w takie fanty, ale oczywiście jak się nadarzy okazja, coś tam wpadnie, no to wezmę. Wielkie dzięki, Zbigniew, za pytanie. No i Daniel Erian, pozdrow serdecznie Daniel. Pod ostatnim filmiku ze sprzątania lasu tam pisałeś właśnie komentarz, że tam nad to bajerą mógłbym wziąć Edka. No Edka biorę, no jak są takie większe, większe akcje. Wiem, że jest grubo, tak ostatnio przy tych działkach tam tyle tych śmieci nazbierałem. Tam na chwilę obecną było ciężko tym Edkiem wjechać. Lepiej mi jest tam na przełaj iść z torbą czy z dwoma torbami śmieci. Tak więc jak będzie jakaś grubsza akcja, będzie sucho, będzie się dało dojechać, no to Edka wezmę, bo ten wózek na pewno się przydaje, ale tak sukcesywnie wynosząc po jednej torbie śmieci, no to też jest dobrze, małymi kroczkami, tak, małymi łyżeczkami i to się, to się wszystko wyzbiera.
E, tak więc Zbigniew i Daniel, e, no wielkie dzięki <laughs> za pytania. Myślę, że udało mi się jakoś na nie odpowiedzieć. E, oczywiście gorąco wszystkich też zachęcam do, do zostawiania pytań pod tymi odcinkami ze, ze sprzątania lasu, czyli pod tym, jak zostawicie, no to postaram się w kolejnym sprzątaniu lasu odpowiedzieć. No i tak, żeby oczywiście nie przeciągać, odcinki nie były za długie, idziemy dalej w las. Ja oczywiście już pomału wychodzę z lasu. W oddali widać, tam stoi Flamingwagen. Tak więc nie mam daleko. Tak sobie to dzisiaj wymyśliłem, że obeszłem ten las tak sobie w koło, a żeby potem wrócić, wracać i zbierać śmieci w kierunku samochodu, żeby wiecie, jak najmniej tego noszenia było, no bo nieraz idę w las, to potem tą samą drogę z tymi śmiećmi robię, ale więc robię to za te osoby, które tego nie zrobiły. Taki kumulus, ale tutaj jest wycięte. O. No takie drzewa, to było naprawdę było gęsto. Dobra, nie ma co marudzić. Idziemy, wracamy na drogę. E, przy tej okazji też gorąco dziękuję wspierającym mój kanał właśnie w sprzątaniu lasu. I oczywiście też w tych pięknych okolicznościach przyrody chciałem gorąco podziękować wspierającym kanał Flaming Recykling właśnie w akcjach sprzątania lasu. I tak już dziesięć miesięcy kanał wspiera Daniel Kastelik, Mariusz Pan, Lechu jeden dziewięć osiem dwa, dziewięć miesięcy Krzychu z Landu, siedem miesięcy Sandacz Trwa, a więc pozdrawiam serdecznie, pięć miesięcy Tomasz Kropek i Lolek, cztery miesiące Pociągowo, trzy miesiące wspiera kanał Celina Datkun, Siedzi w Miedzi, Bociana Recykling i jeden miesiąc Stanisław P. i Cincin. Wielkie, wielkie dzięki dla Was za wspieranie mojego kanału sprzątania lasu. Taki folioczek i tam jeszcze coś widzę. A tu jeszcze jakaś rura? Dobrze widzę, czy źle widzę? A nie, to jest taka rurka, że tak powiem, budowlana. Ale tu jest butelczyna. Uratujemy żubra z lasu. Budowlana. To jakiś dren. Jakiś dren jest. Zostawimy to z boku, może się komuś przyda. Do czegoś to posłuży. Tak więc kolejna butelka szklana. Cyk. No i co? No już pomalutku wychodzę z lasu. Tu jeszcze się rozejrzę. No, w oddali pociągi. Kolejny pociąg. No i przy, tej, przy tym dźwięku, tak, mamy butelczynę, flamingówę, no i dębowe prosto z lasu. No i co? No zbieram swoje, swoje śmieci, swoje, nie swoje. Wracamy już do samochodu.
Tu jeszcze coś jest. Takiego o, foliowego. Cyk, cyk. Ale błoto, ale żur. Muszę się uda jakoś przejść. Prawie się buty wypłuczę. Cyk, cyk. I lecimy do auta. Tu jeszcze flamingowa w błocie. Jesteśmy na miejscu. Się wywróciło. Nie ma lekko. Pyk. Trzeba jechać na myjnię i posprzątać auto. No i tak, moi kochani, <laughs> cytując klasyka, <laughs> pozdro Artur, przyjacielu, może jedziesz teraz tutaj w tą stronę, w kierunku Bielska. No, co tu mamy, co tu mamy? No tak, patrzcie, chwila, chwila w lesie, kolejna torba, wychodzi śmieci, jest i złomik, będą surowce, klasycznie jadę na warsztat, jadę sobie to rozsortować. No i co? No i, no i tak to wygląda. Oczywiście złom pójdzie do złomu, szkło do szkła, plastiki do plastików, flamingówy do flamingówek. No i wkrótce też chyba pojedziemy do, do butelkomatu. Tak więc standardowo, jak się podobało, to ja oczywiście zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji mojego skromnego kanału. No i co? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!